Jesteśmy w sklepie Deals. Yy, dzisiaj kupujemy gadżety walentynkowe dla mojego chłopaka. I idziemy tutaj. Co to jest? Yy, torebka. Jakaś. I don't know. Yy, tutaj też mamy poduszkę, którą chciałam kupić. Yy, ale chyba jednak nie kupuję. Mamy jakieś pudełko. Takie jakieś dziwne. Yy, też mamy. Co to to jest? Szaty. Widzicie? Słodziutkie. No, mega to. Yy, ja chyba bym wybrała dla Kuby coś z sercem. Ale tutaj mamy też takie coś. Za pięć złotych. Taki breloczek. Myślę, że jeden będzie dla Kuby, to znaczy jedna połówka, yy, bo tak to jest. Myślę, że to będzie dla Kuby, a to dla mnie. Pa!